Cześć, witajcie na kanale Garażownia, bardzo miło Was tu widzieć ponownie. W dniu dzisiejszym ciekawy produkt od marki Makita, model D V C siedemset pięćdziesiąt L, działający na jedną baterię osiemnastowoltową marki Makita. Słuchajcie, jest to bardzo ciekawy produkt. Mamy tutaj silnik bezszczotkowy, mamy tutaj tak zwany filtr HEPA. Jest to odkurzacz, który działa w systemie bezworkowym. Wszystko to, co zbieramy, znajduje się w tym pojemniku, który jest jeszcze odizolowany uszczelką. Odkurzacz działa na sucho, działa też na mokro. Mamy tutaj do dyspozycji dwa filtry. Mamy tutaj możliwości ustawienia dwóch biegów oraz wyłączenia odkurzacza za pomocą tego przycisku. Włączamy jedynkę, mocniejszy tryb. Obsługa jest banalna. Mamy tutaj wskaźnik naładowania baterii. Wymiana baterii jest bardzo prosta. Należy unieść tą osłonę ku górze i wypiąć baterię. Tak jak standardowe baterie Makity. Zakładamy z powrotem. Bateria jest bezpieczna, jest uszczelniona. Odkurzacz ten w oryginale do dyspozycji ma wąską ssawkę oraz szerszą, która znajduje się tutaj. Wchodzi na klik. Wymiana naszego węża jest bardzo prosta. Za pomocą przekręcenia w jedną ze stron, mamy tutaj narysowane kłódki, wyciągamy go i zakładamy tak samo. Przekręcamy, wąż jest zablokowany. W zależności czy zastosujemy go z tej strony bądź z tej strony, zadziała on jako odkurzacz bądź jako dmuchawa. Jeden z mankamentów, który nie podoba mi się w tym odkurzaczu, jest to, że musiałem do, dokupić sobie osobną przejściówkę, która będzie nadawać się do podłączenia do wyżynarki marki Makity, do pilarki tarczowej, ponieważ nie była ona przystosowana. Taki zakup to około piętnaście złotych, głównie udręka, bo trzeba tego szukać. Natomiast jest to dostępne. Mamy tutaj możliwość zwinięcia węża wokół tego plastiku osłony i na klik zakładamy go tutaj. Yy, niestety, gdy już mamy dokupioną tą osłonę, nie siedzi on zawsze stabilnie. Trzeba troszeczkę się skupić i dobrze go zapiąć, żeby stał stabilnie, ponieważ jest to wydłużone i to nam przeszkadza. Gdy tego nie używamy, to wtedy siedzi tu bardzo dobrze i w intuicyjny sposób jesteśmy w stanie założyć tego węża tutaj. Do dyspozycji mamy twardą plastikową rączkę bądź Są wersje, nie wszystkie, niektórzy sprzedawcy tego nie oferują. Mamy możliwość takiej spinki, którą zakładamy na ramię i niesiemy sobie odkurzacz w bardzo przyjemny sposób. Otwieramy naszą osłonę za pomocą takich dwóch zatrzasków. Następnie mamy możliwość wysypania całego brudu, który się tutaj zebrał. Ponieważ działa on w systemie bezworkowym, wszystko znajduje się w środku. Należy pamiętać, by po każdej pracy przedmuchać, przeczyścić nasz filtr, a gdy jego stan już jest bardzo brudny, można go nawet wymyć. A teraz sprawdzimy sobie wagę naszego urządzenia. Ta waga to około cztery kilogramy osiemset gramów razem z baterią. Po wyjęciu baterii waga około czterysta. Wykonamy teraz test czyszczenia bagażnika za pomocą naszego odkurzacza. Do dyspozycji będziemy mieć oryginalne końcówki. Nasz bagażnik samochodu osobowego wybrudzony następującym materiałem. Resztkami po ziemniakach, ziemią i pyłem, resztkami po drzewie, drobnymi kamieniami oraz trotem. Materiał nie będzie łatwy, ponieważ jest to tapicerka samochodowa, która ma tutaj liczne włoski, które trzymają ten brud. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Zaczynamy. Włączamy bieg drugi, mocniejszy. Dobrze, tak wygląda bagażnik po wykonaniu naszych prac. Jest tutaj już całkiem schludnie. Podobne zanieczyszczenia, natomiast już na gumowej wycieraczce powinno pójść nieco prościej, bo ten materiał nie blokuje się, jest na wyciągnięcie ręki. Zobaczymy, jak sobie da radę. Włączamy bieg numer dwa i zaczynamy naszą pracę.
W gorzej dostępnych miejscach możemy posłużyć się drugą końcówką i właśnie tak zrobimy. Dobrze, tak to wygląda po naszej pracy. Materiał został wstępnie odkurzony, nadaje się teraz do mycia. Przechodzimy dalej. Wykonamy teraz test, który będzie polegał na cięciu drewna za pomocą naszej wyrzynarki oraz pilarki tarczowej bez oraz z odsysaniem za pomocą akumulatorowego odkurzacza na pełnej baterii. Zobaczymy, jaka będzie różnica w zapyleniu podczas cięcia, gdy używamy odkurzacza, a gdy działamy bez odkurzacza. Wykorzystamy szybko złączkę, dzięki której mamy możliwość podpięcia się do wyrzynarki, jak i pilarki za pomocą szybkiego wpięcia. Zaczniemy bez systemu odsysania. Kolejne cięcie z podłączonym odkurzaczem i włączonym na poziom drugi. I ponownie z innej perspektywy bez odsysania. W kolejnym teście wykonamy nacięcie pilarką tarczową bez pomocy odkurzacza, a następnie z pomocą odkurzacza. Bez odkurzacza. Podłączamy naszą szybkozłączkę i wykonujemy próbę z pomocą naszego odkurzacza. Bieg numer dwa.
Po wykonaniu prac na naszym odkurzaczu za pomocą tych klamr mamy możliwość podniesienia całej klapy i opróżnienia pojemnika. Jak widzicie, znajduje się tutaj cały ten brud, który wciągnęliśmy. Sporo zalega w filtrze, dlatego warto go oczyścić po każdej z pracy i przedmuchać kompresorem. System jest bezworkowy, wszystko zbiera się w tym pojemniku, dlatego każdy brud wysypujemy, opróżniamy poprzez wysypanie. Ściągnięcie filtra jest bardzo proste. Przekręcamy w lewo, zwalniamy tą blokadę, wyciągamy filtr. Następnie oczyszczamy go w miarę możliwości. Jest to tak zwany filtr HEPA. Zawsze staram się oczyszczać go w ten sposób, żeby to było zatkane, żeby ten brud nie dostał się do środka. Na początku oklepuję go z każdej ze stron. Najważniejsze zadanie: przedmuchanie filtra, wyczyszczenie go dokładnie. Jak widzicie, zalegają tutaj jeszcze trociny. Warto go dokładnie przeczyścić, wtedy wydajność jego jest lepsza. Odkurzacz dobrze radzi sobie podczas przedmuchiwania różnych rzeczy, podczas przedmuchania odwiertów, podczas przedmuchania nawet schodów. Odkurzacz radzi sobie dobrze podczas pracy na mokro.
Po około miesiącu użytkowania myślę, że mogę powiedzieć parę słów na temat tego odkurzacza. Jak na odkurzacz akumulatorowy wydaje mi się, że ma odpowiednią moc, radzi sobie z podstawowym zanieczyszczeniem w samochodzie, podczas y, drobnych prac w warsztacie. Jednym z największych jego plusów jest to, że szybkość działania jest naprawdę wysoka i jego mobilność, ponieważ zakładamy baterię i już działamy. Bardzo często miałem sytuację w warsztacie bądź podczas różnych prac, gdy nie chciało mi się iść po odkurzacz sieciowy, ponieważ był zwykle ciężki i trzeba było gonić z tym kablem, szukać gniazdka, czasami tego gniazdka nie było. A tutaj mam baterię zawsze założoną, gdy tylko potrzebuję coś szybko przyciąć, załączam go do wyrzynarki, do pilarki i już tnę w czystości. Oczywiście może nie stuprocentowej, ale tego zanieczyszczenia jest na pewno około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent mniej, co, co jest dość dużą liczbą. Są to duże plusy. Odkurzacz jest lekki, jest całkiem kompaktowy, jesteśmy w stanie go schować w samochodzie, jesteśmy w stanie go zabrać i szybko odkurzyć schody po drobnej pracy. Jesteśmy w stanie go trzymać na ramieniu i wykonywać pewie, pewne odwierty w ścianach i nie zabrudzić wszystkiego wokół pyłem. Jest to duży plus i jest to bardzo ciekawy produkt. Szukałem takiego produktu w różnych innych markach, natomiast wydaje mi się, że ten z Makity był w cenie najkorzystniejszej w porównaniu do tego, co oferuje. Cena takiego odkurzacza to około sześćset pięćdziesiąt złotych. Tyle, że jest to cena już razem z naszym uchwytem na ramię oraz dwoma filtrami, filtrem HEPA na sucho oraz filtrem na mokro. Nie wszyscy sprzedawcy to oferują, natomiast jak na Makitę jest to, wydaje mi się, cena do zaakceptowania. Na dzisiaj to już wszystko, dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że wideo Wam się podobało. Zostawcie lajka, subskrypcję, komentarz, to daje dużo motywacji do dalszego działania. W przyszłości spodziewajcie się więcej filmów na temat narzędzi Makita, mam ich jeszcze trochę do przetestowania, także do zobaczenia, trzymajcie się.